Życzę wam dużo pieniędzy, dużo zdrowia, dużo miłości, dużo radości i seksu z wami kobietami, jeśli macie, aż do białej kości, a jeżeli nie macie, to walenia konia aż do białej kurwa kości. Tego wam życzę, wasz ukochany streamer Robercik, aka Robert Tomaszczyk na Facebooku.
No i zdrowie. To do zera, co?
Do zera.
Zdrowie.
Jebaj, jebaj! Jebaj czy nie jebaj? Na raz?
Na raz.
Na raz!
No, dawaj.
Jebaj na raz!
Na raz, ja też na raz walę, dawaj.
Żeby widzowie widzieli, jak to Osiek wybił pół litra na raz.
Telewizor to na raz.
Łóżkiem.
Żeby było na streamie.
No, ale pauzuje, dawaj.
Żeby było na streamie.
Da.
Nie, dobra, cicho. 3, 4.
2.
Dobry ten szampan.
O, było widać.